No hello, tutaj Purpose, witam was w kolejnym odcinku z Sonika, jest ze mną?
Jo, witajcie wszyscy bardzo serdecznie, DZINGIS z tej strony.
Oczywiście zapraszam do Dżingisa na zupełnie inny odcinek z Sonika, bo podtrzymujemy to, że nic się tutaj nie zmieni. Znaczy będą różne odcinki są na różnych kanałach. Ale chciałem to ładnie powiedzieć, a jakoś jak wyszło jak zwykle.
Znaczy, będą różne odcinki, bo doszliśmy do wniosku, że tak jest fajniej po prostu.
No tak, że to dla was będzie jakaś większa tam...
Tak jest.
O, jest.
A atrakcja? O, pływamy. To dobrze, bo u mnie gorąco.
Atrakcją? No jakąś wziąłem losową planszę.
Dobra, o, to z tym wirem na środku, to ja go bardzo nie lubię.
Ta.
Dobra. 3, 2, 1, go.
Ja mam wszystkie. Wow, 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 wow.
O, ale pocisłem. Cześć, Purpo, za tobą jestem.
Pocisłeś? Naprawdę?
No.
<laughs>
Ożeż ty.
Było nie mówić. A dawno nie jeździłem w ogóle. O kurde, co tu się... Co to był za błąd w ogóle? Ale syf, jestem ostatni w ogóle przez baga jakiegoś.
O.
Coś nagle mnie wywaliło w kosmos.
Dobrze ci tak. Wow, wow. Weź,
No wie...
Ja jestem teraz już ostatni znowu.
Aha, jeszcze... No nie jesteś ostatni, bo ja jestem ostatni, na 10. miejscu jestem. Dobra, jadę sobie znowu szogunkiem, bo ja się nie dam. Ja lubię szogunka i będę jechał szogunkiem. Ajajajaj. Ajajaj,
Wow, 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 wow.
to nie jest mój dzień ewidentnie.
Tak, bo ty nie trenowałeś przecież, bo cię nie było, nie?
No bo tydzień mnie nie było.
No właśnie, tydzień cię nie było.
Woo! Great combo. Byłem, no prawie, że na wczosach.
Dobrze. W tych góralskich lasach piąty DZINGIS jest.
Trafiłem w ajaja chyba. Kurde, jak ja to wygram,
Ajajajajajaj.
to możecie mi mówić normalnie miszczuniu.
Ajajajajajaj. Miciuniu.
Miciuniu.
Miciuniu!
Miciu, miciuniu.
Który jesteś?
Jestem siódmy. Ale ja naprawdę miałem taką stratę, że ty sobie nawet nie wyobrażasz.
To jesteś za mną. Znaczy to ja nie wiem, czy płakać, czy śmiać się, czy się żałować, czy się cieszyć, wiesz.
No, chyba trochę, po trochę wszystkiego, wiesz?
Kurde!
Ty, góralskich lasach.
Nie!
Jesteśmy na wczasach. Hot rod. Ty, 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 ty.
Ja cię... Ty drugi jestem, Purpose!
No widzisz? A ja tu walczę, walczę, bo...
Walcz!
Ajajaj, ajaj.
Walcz, chłopie! Wygrasz!
Ta jasne, już wygrałem.
Ale widzę już pierwszego przed sobą.
No, powiem ci, że
Drift level 3, pierwszy raz to mam.
ewidentnie daję cielska dzisiaj.
Czym?
A to już jest
O, ale mi sieknął do tyłu. To bydle jedno?
A to już jest ostatnie w ogóle ten? Ostatnie okrążenie?
Nie wiem, drugi raz mnie walnął. Ożeż ty gnoju!
To chyba byłem ja.
Nie, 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 to ktoś z przodu, wiesz? To ten z przodu do mnie. O, teraz mnie chciał.
O, Sonic ma All-Stara.
O, ale mu fajnie.
Człowieku, ja mówię, to jest... Jak ja to kurna wygram teraz. Nie.
O, to jest to.
A final lap jeszcze.
Teraz jeszcze.
Łe.
Dopiero trzecie, tak.
To jestem naprawdę mistrzunio. Z ostatniego miejsca. No nie, DZINGIS!
To mnie... No, Purpose!
Co żeś zrobił?
Warzywo jedno, ty!
To ty żeś mnie wypchnął.
Wypchnąłeś mnie! Nie, to ty mnie!
Masz. Jestem pierwszy. Jestem pierwszy.
Ja cię nie!
Jestem pierwszy.
Purpose, to wszystko przez ciebie!
Jestem pierwszy.
Bądź ostatni, żeby ci...
Po takim bugu w ogóle ciągle pierwszy, ale jestem dobry w to.
Kurde.
Łolo, uniknąłem tej fajerwerki.
No nie!
A nie, to Swarm był.
Ale że... Ja cię...
Nie radzę.
Fuck! Fuck! Fuck!
Wygram to, wygram to, wygram to. Ta cholerna wiara doda mi sił. Wygram to, wygram to, wygram to, wygram to. Wygrałem to.
A ja piąty. Wypchnąłeś mnie tam.
To ty żeś mnie tam wypchnął, ja też wyleciałem z trasy wtedy.
Idź sam się popychaj tam lepiej ty.
Co za DZINGIS tego Dżingisa.
Jedź se do tej Warszawy tam.
<laughs> Ale zobacz, kurde, z ostatniego miejsca przeszedłem na pierwsze.
Piąty, a ja byłem drugi i schrzaniłem. No znowu, no.
No schrzaniłeś, schrzaniłeś.
Dawaj dalej.
Aj, tak, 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 tak. To fajne uczucie.
6 punktów mam.
A ja mam maksymalny level już na Shogunie.
No ja nie, który tam jest maksymalny?
Nie wiem. No jak...
10?
Nie wiem, chyba tak.
Nie, mam piąty dopiero.
Se wezmę teraz jakąś inną postać na drugi ten, ale waiting for players, jak zwykle. Dobra, losową mapkę jakąś kolejną wybiorę.
To bo to normalne. Bo to normalne.
Losową mapkę wybioru.
Dawaj mi moją małpę.
Nie, nie, najpierw losową mapkę wybioru.
Mini. Speed. Hello, hello, hello.
B-class. Dobra, i wezmę kogoś takiego naprawdę słabego.
Tak, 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 tak. No na pewno będzie on słaby, no.
O, ten jest słaby. Bo ma bardzo słabe przyspieszenie. Bardzo słabe, najsłabsze.
Dobra. Dobra.
Wziąłem najsłabszego, specjalnie dla ciebie.
Nic nie wygrałem.
Żeś mi potem nie marudził, że na cheatach jadę.
Nic nie wygrałem. Nic nie wygrałem.
Ja też nie. <laughs>
Jest, wygrałem.
Kurde, cwaniak. A ja nic, nic, a nic.
Ja nawet nie wiem, kim ja jadę teraz, bo chyba mi się przestawiło przez...
Nie no, tym co zawsze.
Nie, chyba nie. A tak, to dobrze.
Tak.
To dobrze, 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 dobrze. Tu. One. Go!
Poszedł Purpose. O, żeż ty dzwonek, ale on skręca. Bardzo, bardzo skręca. Woo! Woo!
No. Jak oni mnie wypchnęli!
No hamuwa.
Co za hamuwa! Ojej, jeszcze oberwałem, tak.
Dronem?
No właśnie nie wiem czym, ale czymś oberwałem.
To nie wiem kto to.
Tak, ale ja za to wiem.
To ja nie wiem, czy to dron był.
To dobrze, że ja za to wiem, czy to był... No jedźżeż normalnie, no! Durna małpo ty!
Kiech. No to dlaczego wybierasz małpkę?
Aha, to jeszcze nie trafiłem w dziurę, no.
Nie trafiłeś w dziurę?
<laughs> No.
No wiesz, biorąc pod uwagę...
Nie odzywaj się, dobra?
<laughs> To spodziewałem się, że akurat to potrafisz.
O, jeszcze.
Ło!
Weź, wyłącz tą mapę, wyłącz tą mapę. W kibieni matry wyłącz mi tą mapę.
Ahaha, no i super.
Proszę cię!
Ale żem to teraz uczynił. Ty, no ja jadę najgorszą chyba postacią. Ja przynajmniej tak, ja nią jeszcze nie jechałem. Chyba, nie kojarzę, żem nią jechał.
O kurde, jednego wyprzedziłem dopiero.
Naprawdę?
No.
Ups. A ja tak, no powiem ci, że w sumie to tak nie narzekam.
No, ty tak lekko pierwszy jesteś jak zwykle, nie?
No taki lekko pierwszy <laughs> jestem. Ale to przypadek.
Tak, przypadek, no. Szkoda, że nie pomyłka.
Tak naprawdę... Oj, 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 teraz to była pomyłka.
Kurde!
Nie ten guziczek.
No ja nie potrafię, to jest dla mnie trudne.
Dasz radę. Wierzę w ciebie, DZINGIS. O, świetnie.
Ale ja w siebie nie wierzę, mam All Stara za to.
No, to żem teraz robił. Mhm. Żeby ominąć Swarma, wyskoczyłem z planszy.
No i nie lecisz normalnie, no.
Ale przynajmniej evaded Swarm. <laughs>
Żadnego nikogo nie wyprzedziłem na tym All-Starze. Ta mapa jest dla mnie po prostu nędzna.
Dlaczego? Ostatnio ci się podobała, jak na niej jechaliśmy.
Nie, na tej nie chyba.
Na tej, na tej. Mówiłeś, że ta jest fajna. Bo się tylko jeździ. I dlatego mówiłeś, że jest fajna, a teraz mówisz, że jest niefajna. Zdecyduj się.
Nie mogę właśnie.
Drift level 3. Poszła turbina i lecimy.
Ja też miałem... Znaczy tu nie miałem drift level 3, ale na poprzedniej mapie miałem level 3 drifta.
Cyku, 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 lada co dnia.
Aha, no tak, super robaków było. No nie, jeszcze latanie teraz! No dlaczego?
A mówiłeś, że ci się podoba.
Ale co, latanie?
Aha. No ogólnie ta plansza.
Nie, nie uderz. Nie uderz, nie, nie uderz, proszę cię.
Normalnie jak niemieckie dworce.
Dobrze. Dobrze.
O!
Lecę nad tym, nad peronem.
I wejdnąłem już trzeciego swarma.
Ląduj, dobrze. Bardzo ładnie teraz.
To ja pójdę coś zjeść, a ty dokończ wyścig.
No, ty, dobra? Nie bądź taki hipo-hopo, to? Figo fago lumbago. Ale tak mi się udało trochę ich wyprzedzić i jestem szósty.
A powiem ci, że całkiem dobrze się nim jedzie tą taksówką.
Nie jest źle. Tak, to jest w ogóle, bo ty pasażerów nie zabierasz po drodze.
A ty, ale ja chyba...
Ja widziałem, oni machali, taxi, taxi, a Purpose im taki międzynarodowy znak pokoju.
Ale wiesz co, ja im chyba jednak ten, ja im chyba jednak...
Dobrze, nie nagrywam. Ja im pokazałbym, to im pokazałem.
Nie, ja grałem tą postacią. Nie, jeszcze nie grałem jednak. Bo dopiero teraz...
Grałeś taksówkarzem, pamiętam, nie oszukuj.
No ty, no pierwsze XP mi się nabija.
A, pierwsze XP, no. To nie na ten narząd ci się XP nabija.
<laughs> Dobra, jeszcze jedna rundka, jeszcze jedna rundka.
<clears throat> Dobra, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze
Jeszcze jedna. Jeszcze jeden, jeszcze raz.
jeden, jeszcze raz.
<laughs>
Śpiewałeś tak statem?
Nie, a dlaczego?
No nie wiem. Bo może ktoś miał ten, może ktoś miał urodziny, imieniny.
No nie wiem właśnie.
100 lat, 100 lat, jeszcze nam.
Nie, niespodzianka dla ciebie, DZINGIS.
To.
No zobaczysz.
Ja widzę to z boku. To to?
Dobra, kolejną jakąś...
O Ocean View?
Tak. <clears throat> Wziąłem kolejną jakąś losową postać, nie pamiętam, czy nią jeździłem.
Nie gadam z tobą. Dobra, kręcę, wygraj coś. Jeszcze, wygraj. Wygrałem.
A ja nie.
Wygrałem.
I co? I to ty masz więcej szczęścia.
Bo jesteś słaby.
No właśnie, ty masz więcej szczęścia.
O, to jest fajne, to jest proste.
No bo to pierwsza plansza.
To jest fajne. Dobra, gotowi? 3, 2, 1, go!
Wziąłem jakąś totalnie chillową postać.
Już żeś pojechał pierwszy.
No bo wystartowałem ładnie, no.
Nie oszukuj ludzi, dobra? Twoim startem. Kurde! No jak on mnie wyprzedził? Co za bydle!
A kogo ty wziąłeś, bo...
No swoją mini.
A wcześniej leciałeś tym, abu, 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 czy coś takiego.
Nie, mini, mini. Padaj mi z drogi. Żeż ty! Oszusty! Oszusty! To wszystko oszusty! No i...
Oszukali mnie banda decydentów.
Decydentów normalnie, bydlaków i w ogóle. Wszyscy mają mnie w nosie i nie chcą, żebym ja wygrał. A ja muszę tu wygrać. Ja tu muszę być pierwszy.
<clears throat> No to możesz mieć problem.
Gonić Purposa. No ja wiem, że ty już tam to w ogóle z przodu.
Ale ta gierka jest fajna, znaczy ja dobrze mi w niej idzie. O, teraz to żem spintraczył.
Ja się nie będę teraz odzywał. Jak się nie odzywam, to mi idzie lepiej.
No to dobra, no to się nie odzywaj, no spoko, no. Zepsuj mój odcinek, zepsuj mój odcinek, tak, zepsuj.
Teraz sobie pojadę górą. Nie będę nic mówił. W głowie mi się już zakręciło.
I haha. Od czego? Od niemówienia?
Ktoś ma Old Stara!
Niech ma. I tak jest słaby.
To ja mam.
A ty masz All-Stara?
Tak, to ja, to byłem ja, to nie ja byłam Ewą, to nie ja zjadłam drzewo, powiedz mi, powiedz mi.
Wow!
No i jeszcze w ostatnim takim momencie mi się All Star skończył. Dobrze wybuchać, bydlaki wy. Wy, durnaki, bydlaki.
Dlaczego ja nigdy nie mam All-Starów?
Co?
Dlaczego ja nigdy nie mam All-Starów?
No bo All Stara mają najlepsi.
No właśnie widzę. Smutam troszeczkę. Powiem ci, że smutam.
Nie smutaj, nie smutaj. Przyjdzie i czas na twojego All Stara, jak se będziesz na singlu grał.
A tuż koniec? No szkoda. Tak dobrze mi się grało.
Trzeci! A i co?
<clears throat> To gratulacje.
I co? I co? I nie było tak źle.
No to grottolacje.
O, to wam powiem. Grotto dla mnie, grotto. Proszę, ja tu powinienem się jeszcze tak, wiesz, jak skaczę, to tak robić takie...
<laughs>
Nie? Nie powinienem tego robić?
Dziękujemy wam serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę.
No ale powiedz mi na moje pytanie.
Co?
Jak skaczę, to powinienem robić tak czy nie?
No mogliby pomyśleć, że jest coś z twoją głową.
Nie, to znaczy, że tak powinienem się obracać, no tak.
<laughs> Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i do następnego odcinka.
No właśnie. No.
Ja zapraszam do Dżingisa na kanał, bo tam też jest odcinek. Trzymajcie się, cześć.
I że gry łączą nawet pokolenia i tego odcinka nie zobaczycie u mnie. Ha, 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 ha.
Cześć, cześć.
Yo!